Witam bardzo serdecznie. Musiałem niestety na chwilę wyłączyć mikrofon, ale coś jeszcze musiałem zrobić. Ale już jestem, dobra. No, wczoraj, dobra, grałem trochę przed live'em, no z parę godzin przed. Tutaj zrobiłem taki lasek, posiałem takie drzewo, nie zapamiętam. I co najlepsze, urosło już trochę farmy. Wow. Dobra. Tak, jeszcze rozmnożone jest parę krówek. No i rozmnożone jest parę krówek. I tak. Najpierw zbierzemy sobie to, co posialiśmy wczoraj. No, ściszę sobie tutaj. Siema, siema Łukasz, siema, siema. Dobra. To już nie urosło, dobra. Posiejemy sobie to tutaj. Pyk, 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 pyk. A dziś tu zombiaki są. A, jeszcze wam jednego nie pokazałem. Trochę ulepszyłem w domku i zejście do kopalni, które robiliśmy w poprzednim live'ie wczoraj. Aha. Dobra, zapomniałem, że mam trochę bliżej mikro dać sobie. Dobra. Patrzcie. Tu dałem więcej skrzynek. Dałem tabliczki, bruk, nasiona i moby, drewniane, jedzenie kopalniowe i przedmioty. I patrzcie, mamy już zrobione trochę. Trochę robiłem, grałem przed live'em, ale no troszkę. Dobra, co pierwsze zrobimy, to pójdziemy sobie... Czekajcie, dam sobie trochę bliżej, co? Co pierwsze zrobimy, to pójdziemy zrobić sobie... O kurde, czekajcie, bo mi się mikro zaplątało. Dobra, co pierwsze pójdziemy... Oj. Co pierwsze pójdziemy zrobić, to trochę rozmnożymy nasze krówki. Tylko nie wiem, czy urosły już małe. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra. Wszystkie są rozmnożone.
Więc tak. Zadawajcie pytania na czacie. Tu jeszcze nie rosła ta mała, dobra. No niech rosną te tutaj. Będzie jedzonko z nimi. A, no byliśmy tutaj, nie mam nie pokazałem jednak. Patrzcie, zrobiłem tutaj schodki i zejdziemy sobie tam na dół. Teraz szybko. I patrzcie, zrobiłem takie coś tutaj. Tam będzie się rozchodziło, a tutaj zrobiłem takie fajne coś. No, tu jest złoto w ogóle. No ale to... I tu lazury jest. Dobra. Coś musiałem tutaj zrobić. I lecimy. Do góry lecimy. Damy sobie to tu. O, tu dokładnie. Tak. To dzisiaj zrobimy sobie na pewno jeszcze z jeden kilof. Tak. Proszę, pyk. Kilof. Jest kilof. Robimy kilof. Idziemy do kopalni. Nie mamy pochodni. A mamy w ogóle węgiel? Dobra, weźmiemy sobie to. Pyk, pyk, pyk. Idziemy. Idziemy sobie. Mi minął dzień zajebiście. No, jebać to słowo. Ale no, fajnie. Nic nie robiłem, ale zajebiście. Dobra, tak, ja bym zrobił takie coś, że... O, tylko tu jeszcze lawa będzie szła. Sobie to zakopiemy. I tu będzie szedł jeden tor. I... Tak, tutaj będzie szedł kolejny.
Dobra, tak. Damy sobie tu świeczkę. I tu będzie szedł kolejny tor. Znaczy jaki tor? Tunel. No i tu będzie leciał i szedł kolejny. Tak? Nie. Tu będzie szedł. Tak? Tak. Dobra. Jest zajebiście. Dajemy sobie tutaj. Dobra. Który tunel wybieramy? To jest 1, 2, 3, 4. Napiszcie na czacie, który tunel wybieramy. Aha, ty musisz kończyć. To Lipton. Dobra, spierdalaj. Znaczy co? Znaczy co? Nie jest nieważne. Idziemy do tego. Będziemy się kopać. Jakiś diaksy znajdziemy, będzie zajebiście. Mamy dzień. 21 dzień. Więc zajebiście. O, mamy żelazo. Dobra. Dobra. Lecimy dalej. Pyk. O, czekajcie, tylko się napiję. Dobra. Prawdopodobnie jutro będą już zapisy live'ów, tylko muszę tam dać, że mam 18 lat, ale jeszcze dzisiaj to nie zrobię, bo potrzebuję dowód. Znaczy, no nie swój. No. Więc będą mogli mieć, będę mógł zapisywać live'y. A jak nie, bo jak live'a nie usunę, to mogą mi prawdopodobnie zablokować kanał. A tego, żem nie chciał. Nie chciałbym tego.
Dobra, pierwszy kilof się skończył. Tak jak twoja matka się skończyła. Znaczy co? Lecimy dalej. O, mamy wungiel. O, jakiś lag był. Chuj wie. Dobra, wykopiemy sobie na pewno ten węgiel. Przeszłem chociaż tego trochę? A, trochę przeszłem. Taki pierwszy tunel weszliśmy. Dobra. O, jeszcze tutaj zostało. Dobra, pyk. Sobie od razu to zakopiemy, żeby ładnie wyglądało. Pyk, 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 pyk. Let's go. O kurwa. Pyk. O, czekajcie chwilę. Muszę tylko odpisać na wiadomość. Dobra, jestem. Kopiemy sobie dalej. Oho, ho. Aby jakiegoś tutaj nie było niespodziewanego. A jednak nie ma. A czy tu jest woda? Tak, tu jest woda. Jebać wodę. No, czekajcie, tylko szybko musi. O, leć szybciej. Mamy złoto na pewno. Więc zajebiście.
Dobra. Tu mamy, kopiemy sobie, węgiel też. A będziemy prawdopodobnie musieli tutaj jeszcze przyjść, bo skończy nam się kilof. A drewna nie mamy. Zapomniałem wziąć. Ile mamy węgla? 30. Prawie. Dobra, chyba nam jeszcze starczy trochę kilofa. Oby. Dobra, zostawiamy sobie tutaj to. To jest złoci. Złoto, złoto, złoto. Dobra, przekopię się tak jeszcze. Czy tam muszę iść? Dobra. Czekajcie. Tak, jeszcze tutaj będziemy musieli przyjść. Ale skończymy sobie ten kilof. O! O kurwa, to jest lawa. Lawa pool. Boże. Może tu będą diaksy. Na pewno tam jest kanion. O kurna, boję tam się trochę iść. Kurwa, nie, ja się tam cykam trochę iść. Bo mam słaby... No mam słaby zbrojkę. Znaczy w ogóle zbrojki nie mam. Więc jak zginę, to będzie Lipton. A jeszcze skończył się kilof. No raz zjem sobie. Dobra. Lecimy.
Co jest, kurwa? Sorry za wiadomości, ale sprawy takie mam. Dobra. Dobra, tam nie będziemy szli prawdopodobnie, więc odłóżmy sobie tutaj do naszej. Damy sobie pyk. Przepalimy sobie to. Damy sobie pyk. Kurwa, gdzie to ja daję? Pyk. Pyk. Tutaj węgiel. Proszę, jeszcze tak sobie zrobimy. Pyk. Dobra. Pójdziemy sobie zebrać jakieś pszenica może. Krówki urosły jeszcze nie. Dobra. Jak nie urosły, to nie. Ale tam urosło. O, jedno. Więc lipa, lipa. Tą krowę bym wziął, ale dobra, jebać ją. Dobra. To sobie odłożymy. No dobra, pójdziemy sobie tutaj krówki nasze. Pyk. A nie, jednak nie trzeba. Wypierdalaj. Nikt się o zdanie nie pytał. Ja za frajerami. Dobra. Dobra, tam nie będziemy szli. Ile jest live'a w ogóle? 21 minut. No, ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się prawdopodobnie jutro.